Siemano, jedenasta dziesięć, dwudziestego czwartego października, czyli niedziela, dzisiaj Pro Qualifier. Wczoraj no nie poszło, e, pamięć się też skończyła wieczorem, więc ucięliśmy dzień jedzenia. <laughs> Nie, sorry. A no nawpierdzielałem się, e, te ciasta to tam, co tam stoją, to widziałem, widzieliście, no to, no to, to pojadłem tak, żeby naprawdę się zapchać.
Widzieli wszystko, co kupowaliśmy.
E, dzisiaj no to już tam schodzi to wszystko, no nie? Także tak, widać, że sucho. No i co? Wczoraj nie poszło, wyrzucamy dzień w niepamięć. Dzisiaj nastawiamy się z powrotem. Wczoraj gadałem z Kacprem, Karolem Rogaczewskim. Karol też zawiedziony, poza top pięć był, a ma naprawdę przepiękną tą sylwetkę i pozowanie. Nie wiem, jak to rozumieć, ale dzisiaj Karol stoi na pierwszym miejscu właśnie w te, o tej godzinie i prawdopodobnie wygrywa w Pro Qualifier. Więc no nie nastawiam się źle, ale dzisiaj będzie trochę C B D, trochę chilloutu i pokażę się i z prawej strony, i z lewej strony. Nie wiem, co mogę więcej zrobić, e, więc tylko to mi pozostało, że pokażę jeszcze po prostu lewą stronę i tyle. Tu dzięki za to, że dopingujecie mnie, oglądacie. Dzięki za każdego suba, za każdego, za każdy komentarz i za każdy, za każdego e, lajka pod filmikiem. Dzięki, że rozwijacie z nami kanał. No ja mogę, pozostaje mi tylko e, przeprosić, jeżeli e, kogoś zawiodłem, no i tyle. A, no i jem sobie jeszcze pizzę, która spadła mi na piekarnik i cała góra się zsunęła, więc jem praktycznie same ciasto z ketchupem. No, a później już czyściutko. Idziemy jeszcze do kina chyba. Może damy radę. Elo. dwadzieścia osiem, dwie sekundy.
Dzień dwa.
Dzień dwa. A prep dzień siedem.
Siema.
<laughs> A tutaj reszta wałówki.
No mówię, żarcie.
Zobaczcie, nie żartowaliśmy na tych vlogach z tymi jogurtami.
Micha.
Yeah!
Idziemy się wyluzować. No co? Do Multikina szybko zobaczyć film Furioza. A zobaczymy, czy wycięli wszystkie sceny, cho- czy chociaż jakąś ze mną zostawili. <laughs> O, w głównej roli nie grałem, tylko oczywiście gdzieś tam w tle. Dwa, ale zrobiliśmy jakieś dwanaście scen, więc liczę na to, że chociaż jedną gdzieś coś może zobaczymy. Albo i nie, no ale idziemy obejrzeć, bo fajny film podobno.
Mhm.
Idziemy na Furiozę. Ładuje się dzisiaj popcornem, jakbyś się ktoś pytał. <laughs> I ma węgle, tłuszcz i sól. Czyli to samo co wafle i dżem i... No prawie, ale damy radę.
Idziemy.
Zimno już. Dopiero przyjechaliśmy.
Z kina.
osiemnasta gdzieś.
Lecimy dalej.
I musimy się wczuć w klimat teraz.
Sven Dominke from Germany.
Gucci Mane the Don, catch me ballin' out in London. Tom Brady with the paper, I go Super Bowl Sunday. You son Bo crazy running to the hundreds. I keep my neck on my wrist at least a hundred. Hood nigga with the money and they loving it. She got comfortable, she called me by my government.
Thank you, Sven.
Pull up in the Rolls with the white seats and pull off in a Porsche like a car thief.
Now with number seventeen, Sebastian Mrowca, Poland.
I'm cocky, beat that pussy up like Rocky. I fly to Amsterdam for the right fee. These dudes ain't nothing like me, they caught these. I booked her for the night, paid a bar fee. Told her charge it to the game, Black Wall Street. Shark blue coupe with the shark feet. Must a millionaire can't get them off me. Gucci Mane the Don, catch me ballin' on.
We survive the thunder and escape the hunger.
Thank you, Sebastian.
And sometimes I wonder how we got through.
Number,
Who knows what they'll ask us?
number nineteen, Krzysztof Rucht from Poland.
We don't need no answers, 'cause we stand and serve as living proof. You got a fast car, I got a dream or something. You are a hot wire, I like to push your buttons. We gotta somehow get out of town. We drove for ages, never looking back once. They wanna cage us, but we prefer our freedom. Call us outrageous, well, how about now?
Thank you so much, Krzysztof.
Gucci Mane the Don, catch me ballin' out in London. Tom Brady with the paper, I go Super Bowl Sunday.
And welcome, number twenty, Maciej Kieczk from Poland.
You son Bo crazy running to the hundreds. I keep my neck and my wrist at least a hundred. Hood nigga with the money and they loving it. She got comfortable, she called me by my government. Pull up in the Rolls with the white seats and pull off in the Porsche like a car thief.
Thank you so much. And with number twenty-five, Roland Tiszta from Germany.
Don't be so quick to walk away. Dance with me. I wanna rock your body. Please stay. Dance with me. You don't have to admit you wanna play. Dance with me. Just let me rock you to the break of day. Dance with me. Got time, but I don't mind.
Thank you, Roland.
Just wanna rock you, girl.
And welcome one sixty-four, Stefano Mattei from Italy.
I'll have whatever you have. Come on, let's give it a whirl. See, I've been watching you, and I like the way you move. So go ahead, girl, just do it. That ass shaking thing you do. So you grab your girls and you grab a couple more, and you all can meet me in the middle of the floor. So the air is thick, it's smelling right.
Thanks, Stefano.
So you pass to the left and you sail to the right. Don't be So quick to walk away.
one eighty-nine, Silvio Arcini from Italy.
Dance me. You don't have to admit you wanna play. Dance me. Just let me rock you to the break of day. Dance me. I don't mean no harm. Just wanna rock you, girl. You can move, be calm.
Thank you, Silvio.
Let's go, let's give it a whirl. See, it appears to me you like the way I move.
two fifty-three, Oleg Podilski from Ukraine. Welcome.
Pull you close and share my groove. So you grab your girls and you grab a couple more, and you all can meet me in the middle of the floor. So the air is thick, it's smelling right. So you pass to the left and you sail to the right. Don't be so quick to walk away.
And thank you so much, Oleg. And the last competitor of men's physique Class C in the individual presentation will be gentleman with number two eighty-six, Jacopo Cristofolini from Italy.
No disrespect, I don't mean no harm.
Talk to me, boy.
I can't wait to have you in my arms.
Talk to me, boy.
Hurry up, 'cause you're taking too long.
Talk to me, boy.
Thank you, Jacopo.
By the end of this song. So what did you come
I came to dance with you.
And we saw all the individuals. Now, time for the comparisons.
Scratch eighteen.
If love is here on the floor,
Face the rear, please. Turn to the rear.
Come on, baby. Don't be so quick.
One more time.
Face front. Thank you.
One more time. One more time.
Turn to the rear, please.
We're gonna celebrate. Oh yeah, alright. Don't stop the dancing. One more time. We're gonna celebrate. Oh yeah, alright. Don't stop the dancing.
Face front.
One more time. We're gonna celebrate. Oh yeah, alright. Don't stop the dancing. One more time.
Thank you.
We're gonna celebrate. Oh yeah. One more time.
ten, seventeen, twenty.
twenty-five, one sixty-four,
One more time, we're gonna celebrate. Oh yeah, alright. Don't stop the dancing. One more time, we're gonna celebrate.
two eighty-six.
Oh yeah, don't stop the dancing.
Join this group, slide over.
One more time. Mm. You know I'm just feeling celebration tonight.
seventeen and ten switch.
Celebrate. Don't wait too late. Mm.
twenty and ten switch.
No, we don't stop.
Please give yourselves room. Face the rear.
You can't stop. We're gonna celebrate one more time. One more time. One more time.
Face front.
Celebration. You know we're gonna do it right tonight. Hey, just feel it.
Thinking in my wake up, wake up is what I think. Wake up, wake up.
Face the rear.
Don't wanna dream. Wake up, wake up is what I think, is what I see.
Face front, guys.
And why my nights have to be like that, have to be like that, have to be like that. And why my nights have to be like that, have to be like that, have to be like that.
twenty, seventeen, twenty-five, and one sixty-four. File off. Slide in, guys. one eighty-nine and two fifty-three switch. Turn to the rear. Face front, please.
Wake up, wake up is what I think. Wake up, wake up. Don't wanna dream. Wake up, wake up is what I think, is what I see. And why my nights have to be like that, have to be like that, have to be like that.
Good job. Thank you. You can turn to your left and file off.
And why my nights have to be like that, have to be like that, have to be like that.
Thank you so much.
Zaraz się przekonamy. Nie, no idzie dobrze, Krzysiu, zajebiście.
Idzie.
Yo, bro.
Yo bro, how you doing? Kurwa, pozamiatali.
No cóż, stary, poziom kurwa kosmos, kosmos.
Teraz no przynajmniej mogę powiedzieć, że poziom był, ale, ale wczoraj to było... Cóż, e, myślałem, żeby jechać na Litwę jeszcze, ale zrobimy raczej masę. <laughs>
Spotkamy się w środku. Żysz, startujesz na wiosnę?
Spotkamy się z Tomixem i wystartujemy, no. I na wiosnę razem wystartujemy.
Ale...
Zrobimy taką hiper, mega mocną masę.
No, to będzie zajebiście.
Szybką.
Taką szybką, mocną.
No. Dużo kalorii i wiesz.
Weź coś przypnij tak do kamery w tym świetle. Ale nie, zrób takie... <clears throat> Pokaż jakość tych, tego.
No bo jest, jest.
O, o. No halo.
O jedną kanapkę.
Co?
O jedną kanapkę.
A ile ty wziąłeś kanapek?
Krzysiu, ostatnio McDonald's też był.
<laughs> Takiego wielkiego twistera, frytki, yy, zingera i jeszcze tortilla.
Krzysiu, McDo... Krzysiu.
To jeszcze kanapki? Teraz?
Tam jeszcze masz kurczaków.
Duże.
Ty dwie liczyłem, czy trzy?
Trzy.
Bo jeszcze ci kurczaki zostawiliśmy.
Nie, ja nie chcę.
Jeszcze musi to docisnąć, no dawaj, nie rób jaj ty.
Nie rób jaj.
Pokaż klasę.
Krzysiu, ostatnio McDonalda też trochę przesadziłeś.
Nie, ja już przesadziłem teraz. Weźcie to do auta po prostu.
Będą bąki.
Ale nie nagrywaj smak. Nie byłem raz na tym Bikowski Resort, byłem drugi.
No, tam, tam Michalski kiedyś też startował dawno, w dwa tysiące piętnastym roku chyba. Czy na ten
Ja, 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 w, ja w siedemnastym startowałem.
Hotel Ossa było jeszcze coś takiego? Nie wiem, tam wójtowie szli jakieś miejsce.
Yo mordy, siema, słuchajcie, trochę czekałem jeszcze na podsumowanie e, tego całego prepa, tych wszystkich po prostu dni, e, no i oczywiście samych zawodów. No i generalnie cóż, e, forma wyszła w punkt, e, pozowanie e, to pierwsze, które przygotowaliśmy, no wyszło tak jak miało wyjść.
No niestety tego pierwszego dnia trochę się zdezoriento-, trochę dezorientacji było, bo dwie godziny opóźnienia, to, to, to sędziowanie było takie trochę na odpierdol, tak szczerze mówiąc, bo było tylko next, next, next. Ja stałem z jednej strony, to w ogóle na mnie nie patrzyli, czyli randomowo jak wyszedłeś z prawej strony, to nie wiem, musiałbym chyba tak skakać, żeby mnie po prostu za-, zauważyli. E, więc zdążyli już wybrać z środka trzech, później dobierali resztę. No generalnie niefajny ten pierwszy dzień był, no drugi jak, jak najbardziej zasłużenie, yy, uważam, że e, na, na tym Pro Qualifier to nie, nie wszedłem do te, tej, tej piątki. Zmieniliśmy też to pozowanie, żeby już wszystkie opcje sprawdzić. Testowaliśmy i zostajemy przy tej pozie przodem na pewno. E, no cóż, wyszedłem pełniejszy, e, o trzy kilo cięższy niż dwa miesiące na poprzednich e, zawodach. E, ostrości też tam nie brakowało. Może trochę pompy, ale bałem się, bo widzieliście, tam ze mnie ciekło już to praktycznie się już później nie pompowałem na Pro Qualifier, tylko naprawdę bardzo delikatnie, bardzo ostrożnie to robiłem. E, no i cóż, no trochę zbicie, tak, z jednym medalem. E, wracam z tych zawodów i to tylko z piątego miejsca w Mastersach. I tutaj był piąty w Pro Qualifier, złoty w Mastersach, srebro w seniorach i srebro w Novice, więc zbicie, no ale zawody zawodom nierównych. Ten, ten poziom naprawdę był ostry, z pięćset zawodników, dużo osób z Fit Parade, czyli z takich super zawodów e, prestiżowych z e, Węgier. Po prostu tydzień później były te zawody, to wszyscy zjechali na te, żeby spróbować swoich sił. No i było ostro, no generalnie cieszę się, bo tak bym jeszcze rozmyślał, może bym przedłużał te starty, teraz na Litwę chciałem jeszcze jechać, myślałem o Kaliningradzie w styczniu, a teraz wiem, że nic, robimy po prostu masę, teraz szesnaście tygodni masy i z Tomixem gdzieś się spotykamy po drodze i razem prawdopodobnie przygotowujemy się na wiosnę. Więc cóż, no co, co mogę powiedzieć? Ja nie jestem z tych osób, co by tam jakoś długo rozpoczęło, już dawno zapomniałem te zawody. E, jeszcze czekałem na feedback, sprawdziłem te wyniki, bo mamy środę w ogóle, czekałem z tym aż do środy. E, teraz mamy wyniki, więc tak, piąty w Mastersach, szósty byłem w seniorach, e, no i ósmy dopiero w Pro Qualifier, no ale to myślę, że dlatego, że zmieniliśmy na tą ryzykowną pozę. Tam no niestety te fajne skosy i tak dalej, ale brakowało moim zdaniem i jeszcze przepracowania tej pozy i jeszcze brakowało, no w, w proporcji tam myślę, że troszeczkę niekorzystnie wyglądała talia w stosunku do reszty. No cóż, tak to, tak to bywa, lecimy dalej, no i cóż. Mamy na pewno następne materiały już w kolejce czekają, teraz masa, także już się nie mogę doczekać planu od Adama, już sam trochę sobie zwiększyłem kalorie. Myślę, że podobnie tam z Adamem Już tak się znamy, że to co zwiększyłem pewnie takie dostanę. No i cóż, priorytet barki, plecy i klatka, tak jak było, tak cały czas jest, no nie? No i dzięki za to, że kibicowaliście, dopingowaliście mnie, no naprawdę czułem się jak na chmurce e, po tych wszystkich komentarzach. Dzięki za wszystko, mordeczki, sorry jak kogoś zawiozłem, ale taki jest sport. Raz się wygrywa, raz się przegrywa. Pozdro.